I ona także jest już w startboxie. Podchodzi Entega. Jak na razie wszystkie konie bardzo sprawnie zajmują swoje miejsca. Entega także w maszynie startowej. Podchodzi teraz El Mahdi. El Mahdi już zajął swoje miejsce. Teraz Złota Korona także. I jeszcze tylko Elaria. Ona także bez problemu weszła do startboxu. I wystartowały. Został minimalnie, została Farah Cerera, ale po starcie na prowadzeniu El Mahdi, a po zewnętrznej przemieszcza się tam Elaria. El Mahdi i Elaria. Na końcu stawki jest w tej chwili Eugara. El Mahdi, tam za nim jest Elaria. Następnie na trzeciej pozycji Entega, na czwartej Złota Korona. Później Dailan razem z Orbitale. Przemieszcza się tam po zewnętrznej jeszcze Farah Cerera. Przedostatnia jest Amori, a na ostatniej pozycji Eugara. I konie wychodzą na przeciwległą prostą. Na prowadzeniu El Mahdi, za nim Elaria, następnie Złota Korona, na czwartej pozycji jest już Farah Cerera, jest tam również Entega. Następnie Dailan, Orbitale i Amori, a na ostatniej pozycji jest Eugara. I konie mają do pokonania jeszcze około 1400 metrów. Cały czas El Mahdi na prowadzeniu, za nim Elaria. Na trzeciej pozycji jest teraz już Entega, na czwartej Złota Korona i na piątej Farah Cerera. Następnie Orbitale, Dailan, Amori i na końcu jest Eugara. Jeszcze około 1000 metrów pozostało do celownika. Konie będą wchodzić teraz w zakręt. Niezmiennie na prowadzeniu jest El Mahdi. Za nim cały czas Elaria, następnie 3-4 konie łeb w łeb walczą o jak najbardziej korzystne pozycje i konie są teraz w połowie zakrętu. El Mahdi kilka długości za nim jest na drugiej pozycji teraz już zdaje się Farah Cerera. El Mahdi, konie zmierzają w kierunku prostej finiszowej. Stawkę zamyka teraz Entega i konie wychodzą na prostą finiszową. El Mahdi, ale goni go, to jest Dailan. El Mahdi i Dailan. Konie rozsypały się całą ławą po prostej finiszowej. El Mahdi i Dailan. El Mahdi i Dailan. Finisz rozpoczyna jeszcze Orbitale po zewnętrznej. 300 metrów do celownika. Dailan na prowadzeniu. El Mahdi jeszcze się nie poddaje. Dailan i El Mahdi goni jeszcze Orbitale i Amori.
El Mahdi i Dylan, Dylan na prowadzeniu, Dylan i El Mahdi, te dwa konie walczą, 100 metrów do celownika, El Mahdi, Dylan gonią jeszcze Orbitale i Amori. El Mahdi wygrywa, na drugiej pozycji Dylan, następnie Orbitale, Amori, Entega, Farah, Cerera, Złota Korona, Eugara i teraz na ostatniej pozycji kończy ten wyścig Elaria. Oczywiście zaczekamy na zatwierdzony wynik gonitwy piątej, natomiast jako pierwszy w celowniku zameldował się El Mahdi.
I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I see your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.